Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się być w trakcie rozmowy i nagle poczułeś, jakby twój umysł zniknął? Całkowita pustka, jakby wszystkie słowa wyparowały. To paraliżujące uczucie, często mylone z nieśmiałością, niepewnością, a nawet brakiem zainteresowania. Ale prawda jest taka, że nie jesteśmy puści w środku, jesteśmy przeciążeni. Za dużo myślimy, za dużo analizujemy, za dużo od siebie wymagamy. W tym mentalnym chaosie zapominamy, że rozmowa jest przede wszystkim doświadczeniem ludzkim, a nie występem. Paradoks jest okrutny. Im bardziej staramy się powiedzieć coś właściwego, tym bardziej blokujemy tysiące pomysłów, które moglibyśmy wyrazić. Tworzymy tak wymagający wewnętrzny filtr, że nasze słowa umierają, zanim się narodzą. Ten filtr, często pielęgnowany przez całe życie z obawy przed osądem lub odrzuceniem, nie chroni nas, on nas ucisza. I dlatego w obliczu zwykłych interakcji społecznych, takich jak spotkanie lub rozmowa kwalifikacyjna, blokujemy się. Nie z powodu braku treści, ale z powodu nadmiernej cenzury. Źródło tej trudności leży nie tyle w braku tematów, ile w sposobie, w jaki podchodzimy do rozmowy. Zostaliśmy wychowani, aby mówić ostrożnie, ale nie aby komunikować się szczerze. Zachęcano nas, abyśmy byli interesujący, ale nie nauczono nas ciekawości. Zamiast po prostu zapytać lub podzielić się czymś szczerym, próbujemy obliczyć wpływ każdego słowa, jakbyśmy byli oceniani po każdym zdaniu. W ten sposób oddalamy się od spontaniczności, która sprawia, że każda rozmowa jest naprawdę żywa. Ale jest droga powrotna. Można ponownie nauczyć się rozmawiać tak, jak oddychamy, z lekkością, naturalnością i obecnością. Istnieje sposób, aby odzyskać przyjemność słuchania, zadawania pytań z prawdziwym zainteresowaniem, budowania mostów tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko mury. W tym procesie ciekawość okazuje się naszym największym atutem. Właściwe pytania, spontaniczne powiązania, przechodzenie od głębi do lekkości. Wszystko to prowadzi nas z powrotem do miejsca, w którym rozmowa przestaje być ciężarem, a znów staje się przestrzenią spotkania. Zrozumienie, że twój umysł nie jest pusty, ale zablokowany przez stare schematy, jest pierwszym krokiem do odblokowania nie tylko słów, ale także połączeń. Być może najważniejsze nie jest tylko nauczenie się mówienia, ale ponowne nauczenie się bycia obecnym, ponieważ to właśnie wtedy rozmowy ożywają. Nie tracimy tylko umiejętności komunikowania się, oddalamy się od siebie nawzajem.
Odzyskanie tej sztuki w czasach pośpiechu i rozproszenia uwagi jest aktem oporu i człowieczeństwa. Kluczem do utrzymania żywej i angażującej rozmowy nie jest inteligencja, ale ciekawość. To ona przekształca powierzchowne interakcje w znaczące wymiany. Kiedy zbliżamy się do kogoś z prawdziwym zainteresowaniem, coś się głęboko zmienia. Niepokój maleje, uwaga przenosi się z nas samych na drugą osobę, a słowa płyną znacznie bardziej naturalnie. Ciekawa osoba nie martwi się o to, by wydawać się interesująca, ponieważ jest interesująca już samą chęcią zrozumienia świata innych. W ten sposób tworzy przestrzeń, w której druga osoba czuje się dostrzeżona i doceniona. Nie da się tego wymusić. Ludzki mózg z łatwością rozpoznaje, kiedy zainteresowanie jest szczere, a kiedy stosujemy tylko techniki społeczne. Autentyczna ciekawość jest jak soczewka, która powiększa obecność drugiej osoby przed nami. Zadawanie pytań to nie tylko sposób na podtrzymanie rozmowy, ale także gest nawiązania kontaktu. Różnica między pytaniem, czym się zajmujesz, a co jest najtrudniejsze w twojej pracy, może wydawać się subtelna, ale jej skutki są ogromne. Pierwsze pytanie jest banalne i zazwyczaj wywołuje automatyczne odpowiedzi. Drugie zachęca do refleksji i pokazuje, że jesteśmy gotowi wyjść poza powierzchnię. Kiedy słuchamy uważnie, drobne szczegóły stają się bramą do głębi. Ludzie na ogół pragną, aby naprawdę ich wysłuchano. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do rozmów, w których każdy czeka na swoją kolej, aby coś powiedzieć, że bycie wysłuchanym z prawdziwą ciekawością staje się rzadkim i potężnym darem. Wystarczy przypomnieć sobie, jak się czujemy, gdy ktoś naprawdę interesuje się naszymi historiami, tym, co mówimy między wierszami, emocjami, które ujawniamy nieświadomie. Taki rodzaj słuchania pozostawia trwałe ślady, ponieważ nie jest to tylko wymiana informacji, ale wymiana człowieczeństwa. Ciekawość nie jest więc zwykłą umiejętnością społeczną, jest emocjonalną supermocą, która gdy jest pielęgnowana, zmienia nasze relacje. Prawdziwa sztuka rozmowy zaczyna się, gdy przestajemy próbować coś udowodnić i zaczynamy naprawdę odkrywać, kto stoi przed nami. Umiejętność prowadzenia dobrej rozmowy nie polega na opanowaniu niekończącego się repertuaru błyskotliwych historii, ale na tym, aby wiedzieć, jak dłużej pozostać na terytorium rozmówcy. W tym miejscu pojawia się cicha, ale potężna sztuka zadawania pytań uzupełniających.
Umiejętność ta zmienia banalną rozmowę w bogate i wciągające doświadczenie. Wymaga uważnego słuchania, cierpliwości i szczerej chęci odkrywania świata drugiej osoby bez pośpiechu. Większość interakcji społecznych kończy się niepowodzeniem z powodu obawy, że nie będziemy interesujący. Gdy tylko rozmówca kończy zdanie, od razu przechodzimy do własnych doświadczeń, tracąc szansę na pogłębienie tematu. Dobry rozmówca nie spieszy się. Zdaje sobie sprawę, że każde wypowiedziane zdanie zawiera zalążki historii, emocji i doświadczeń, które nie zostały jeszcze ujawnione. Dzięki prostym i konkretnym pytaniom pielęgnuje te zalążki, aż wyrosną na coś niezapomnianego. Jeśli ktoś wspomina, że był ostatnio we Włoszech, zwykle zapytamy, podobało się? Ale ten, kto opanował tę sztukę, chce wiedzieć, które miasto podobało się najbardziej, co wyróżniało to miejsce, czy była to kuchnia, ludzie, czy może jakiś konkretny moment. Każde nowe pytanie jest schodkiem, który pozwala zejść głębiej w świat rozmówcy, odkrywając wymiary, które pozostałyby niezauważone w powierzchownej rozmowie. Nie chodzi o kontrolowanie rozmowy, ale o jej uwolnienie. Stworzenie przestrzeni, w której druga osoba może się otworzyć, ujawnić, poczuć zrozumiana. Efekt jest natychmiastowy. Wszyscy znamy to uczucie, kiedy ktoś zadaje nam pytanie dotyczące naszego życia, a następnie przez dwadzieścia minut opowiada o sobie. To tak, jakby nasza odpowiedź była jedynie pretekstem do monologu drugiej osoby. To nie jest dialog, to walka o uwagę. Dodatkowe pytania przerywają ten cykl. Mówią bez słów: jestem tutaj. Zależy mi na tym, co masz do powiedzenia. Chcę zrozumieć więcej. Z czasem praktyka ta staje się naturalna, a kiedy jest dobrze stosowana, zmniejsza presję, by zawsze mieć coś genialnego do powiedzenia, ponieważ ciężar rozmowy nie spoczywa już na naszych barkach. Zaczynamy polegać na tym, co oferuje nam druga osoba, a rozmowa przestaje być ćwiczeniem z występowania przed publicznością, a staje się chwilą prawdziwej obecności. Rozmowy są jak rzeki. Płyną, zmieniają bieg, pogłębiają się lub wysychają. Sekret polega na tym, aby nauczyć się odczytywać ich bieg i zrozumieć, że nawet gdy jeden nurt wydaje się kończyć, zawsze istnieje inny, którym można podążać. To właśnie sprawia, że łączenie pomysłów jest tak potężnym narzędziem.
Często jedno zdanie zawiera w sobie pięć, sześć, a nawet więcej ścieżek rozmowy. A tym, co odróżnia dialog, który umiera w pierwszej ciszy, od tego, który trwa godzinami, jest nasza zdolność dostrzegania tych ścieżek i decydowania, którą z nich podążać. Kiedy ktoś komentuje, że wrócił z wycieczki do Colorado z bratem, nawet mówiąc, że pogoda była zła, mamy przed sobą nie tylko informację, ale mapę. Możemy porozmawiać o Colorado, o podróżach, o szlakach, o braciach, o pogodzie, a nawet o tym, jak zła pogoda zmienia doświadczenie przygody. Każdy szczegół jest uchylonymi drzwiami. Najczęstszym błędem jest ignorowanie tych możliwości i próba wymuszenia nowego tematu od zera, co powoduje sztuczną niezręczność. Nauka naturalnych przejść, rozpoznawania tematów ukrytych w każdej wypowiedzi jest jak posiadanie wewnętrznego G P S a do nawigacji w każdej interakcji społecznej. Nie jest to zimna technika. W rzeczywistości jest to forma pełnej uwagi. Wymaga od nas prawdziwego słuchania, a nie tylko czekania na swoją kolej, aby odpowiedzieć. To właśnie ten stan obecności pozwala nam uchwycić niuanse, ukryte emocje, niewypowiedziane intencje. W prawdziwej rozmowie druga osoba zawsze oferuje nam więcej, niż pokazują słowa. Problem polega na tym, że jesteśmy tak rozproszeni, próbując wydawać się interesujący, że tracimy wskazówki, które pozwoliłyby nam kontynuować rozmowę. Być może najpiękniejsze w tym łańcuchu jest to, że przywraca on rozmowie lekkość gry, w której nie ma presji, aby być błyskotliwym, a jedynie ciekawość, aby zobaczyć, dokąd zaprowadzi nas następny ruch. Z czasem staje się to naturalne. Zaczynamy dostrzegać możliwości tam, gdzie wcześniej widzieliśmy przeszkody, a te niewygodne przerwy, które wcześniej wywoływały niepokój, zaczynamy postrzegać jako chwilę oddechu, zaproszenie do podążania nową ścieżką, do nowego odkrycia. Rozmowa jest delikatną sztuką, jak taniec, w którym rytm dyktuje przemianę między głębią a lekkością. Prawdziwa więź powstaje tylko wtedy, gdy pozwalamy sobie na emocjonalny kontakt z drugą osobą, ale wiemy też, kiedy dać miejsce śmiechowi, lekkości, przerwie. Równowaga między tymi dwoma skrajnościami sprawia, że zwykła rozmowa staje się niezapomnianym doświadczeniem.
Kiedy wszystko jest zbyt głębokie, interakcja staje się gęsta, ciężka, a nawet męcząca. Ale jeśli wszystko pozostaje na powierzchni, wymyka się nam z rąk, nie pozostawiając śladu. Prawdziwa maestria polega na tym, aby wiedzieć, kiedy zanurzyć się głębiej, a kiedy wynurzyć na powierzchnię. Rytm ten nie jest sztywny, zależy od kontekstu, chwili, nawiązanej więzi. Po intensywnej rozmowie na temat wyzwań zawodowych na przykład, ożywcze może być skomentowanie zabawnego filmiku lub czegoś ciekawego, co rozluźni atmosferę. Podobnie, rozmawiając o serialach Netflixa, możemy subtelnie pogłębić dyskusję, pytając, czy historie, które konsumujemy, wpływają na nasz sposób postrzegania świata. Ten naturalny ruch między lekkością a powagą, między śmiechem a refleksją, sprawia, że rozmowa jest żywa i elastyczna, jak oddychający organizm. Żyjemy w czasach, w których ta równowaga została utracona. Media społecznościowe popchnęły nas do skrajności. Albo angażujemy się w toksyczne dyskusje, albo śmiejemy się z pustych treści. Sztuka rozmowy, z jej zdolnością do przechodzenia między warstwami i tworzenia sensu, jest zaniedbywana. Jednak to właśnie ta zmienność humanizuje dialog. Najbardziej urzekające osoby, z którymi rozmawiamy, to te, które potrafią naturalnie przechodzić od poważnych tematów do luźnych. Nie dlatego, że ćwiczą swoje wypowiedzi, ale dlatego, że są obecne, dostosowując ton do nastroju rozmówcy. Odzyskanie tej umiejętności to także odzyskanie naszej wrażliwości. To zrozumienie, że czasami żart w odpowiednim momencie jest wart tyle samo, co wyznanie. A innym razem szczere pytanie może otworzyć serce bardziej niż godziny trywialnych rozmów. Kiedy to zrozumiemy, zaczniemy doceniać niuanse, ciszę, spontaniczne uśmiechy. Dobra rozmowa to w gruncie rzeczy umiejętność odczytania chwili i zaoferowania drugiej osobie tego, czego potrzebuje, aby pozostać z nami jeszcze przez chwilę. Nawet mając wszystkie techniki świata, będą chwile, kiedy umysł po prostu się zablokuje. To nieuniknione. Zapada cisza, narasta dyskomfort i ogarnia nas poczucie porażki. Ale to nie koniec, to tylko zakręt na drodze. To, co odróżnia osobę pewną siebie od osoby niespokojnej, to nie brak takich chwil, ale istnienie strategii pozwalających je przezwyciężyć. Posiadanie planu na wypadek, gdy umysł się wyłączy, jest jak noszenie spadochronu podczas skoku. Może nie zawsze go użyjesz, ale świadomość, że go masz, całkowicie zmienia twoją pewność siebie.
Jednym z najprostszych sposobów na powrót do rozmowy jest rozejrzenie się dookoła. Otoczenie, zawsze dostępne, oferuje naturalne punkty zaczepienia. Komentarz na temat muzyki płynącej w kawiarni, wystroju lokalu, a nawet zapachu otoczenia może otworzyć nowe możliwości. Inną niezawodną strategią jest powrót do czegoś, o czym już była mowa. Pokazuje to nie tylko, że słuchałeś, ale także nadaje rozmowie naturalną ciągłość. Mówiłeś, że dorastałeś w Seattle. Jak to było? Takie pytania wracają do tematu w delikatny i naturalny sposób. Nawet doświadczeni komunikatorzy, prelegenci, prezenterzy i terapeuci przeżywają takie momenty blokady. Różnica polega na tym, że nie wpadają w panikę, ponieważ wiedzą, że mają do dyspozycji odpowiednie zasoby. Narzędzia te działają jak sieci bezpieczeństwa, pozwalając na kontynuowanie rozmowy nawet wtedy, gdy zawodzi kreatywność. Uwalniają nas od strachu przed popełnieniem błędu i dają odwagę, by bardziej zaryzykować w interakcji. A skoro mowa o odwadze i prawdziwych relacjach, chcę poprosić Cię o coś ważnego. Jeśli ta treść pomogła Ci w jakikolwiek sposób, jeśli poczułeś ulgę, jasność lub po prostu poczułeś się mniej samotny, polub ten film i zostaw w komentarzach słowo połączenie jako znak zobowiązania. Algorytm YouTube się zmienił i obecnie każde polubienie, każdy komentarz, każda interakcja sprawia, że ta wiadomość dociera do większej liczby osób, które tak jak ty szukają sposobów, aby lepiej wyrażać siebie i tworzyć bardziej ludzkie relacje w coraz bardziej odłączonym świecie. Jeśli możesz, rozważ wsparcie kanału. Każda kwota ma znaczenie. Podobnie jak w rozmowie, gdzie mały gest może zmienić wszystko. Twój wkład pomaga utrzymać tę przestrzeń przy życiu, aby więcej osób mogło znaleźć tego typu treści, kiedy najbardziej ich potrzebują. Dla niektórych to coś więcej niż informacja, to towarzystwo, troska, słuchanie.